Dobra, mam tutaj siatkę rzeczy z Pepco, więc Wam pokażę, co kupiłam. Wcześniejszy film to macie z tego, jak byłam w Lidlu, byłam w Poincie na zakupach i miałam też podejść do Media Expert i oczywiście byłam tam, ale okazało się, że mojego zamówienia jeszcze nie ma, więc no przeszłam się tam po tej mini galerii i weszłam do Pepco, bo zobaczyłam właśnie, że Pepco jest świeżo otwarte chyba w tym tygodniu. No więc stwierdziłam, że dobra, jak świeżo otwarte, to idę, wejdę, zobaczę, co jest, bo na pewno wieszaki będą pełne, a ludzi będzie mało. Więc no tylko ja byłam w tym Pepco, miałam okazję się tak rozejrzeć wszystko co i jak, natomiast no nie ma nic tam fajnego, co by przykuło moją uwagę. Więc tak jak mówię, no przeszłam przez to Pepco na dział męski, damski nawet nie wchodziłam, przeszłam przez dziecięce ubrania, chciałam zobaczyć, czy coś jest takiego, co fajnie by się mogło sprawdzić. Natomiast no nie uważam, że jeszcze z 2 lata temu Pepco miało lepszy asortyment niż teraz. Natomiast no może po prostu ja już po innych sklepach też chodzę i widzę różnicę nie tylko w jakości tych ubrań z Pepco, ale też w tym, wiecie, w tym designie ubrań. No, także, ale żeby nie było, nie wyszłam z pustymi rękami, bo do Pepco jak się wejdzie, to zawsze się coś znajdzie. Przeszłam też przez dział tego gospodarstwa takiego domowego, natomiast też tam nic nie było, zabawek też nie było, fajnych oczywiście, więc no tak pochodziłam. Z 20 minut straciłam na to Pepco, natomiast no pokażę Wam, co kupiłam. Tyle mam rzeczy, dużo, niedużo, natomiast no to są rzeczy, które tam gdzieś i tak planowałam kupić, a że weszłam już do tego Pepco, zobaczyłam, mówię, dobra, jest, to biorę. Dla Mikołaja wzięłam dwie pary spodenek, gdyż zauważyłam, że jakoś tak ma tych spodenek, ale ma takie właśnie dresowe, ale na lato, ale ma takich więcej eleganckich, o może tak, niż takich dresowych, a właśnie do przedszkola jemu wygodniej jest na pewno, jeżeli mu założę takie dresowe spodenki, gdyż wiadomo, nie gniecie go, to umie rozpiąć, umie zdjąć, żeby się wysikać, no i a w takich właśnie eleganckich jeansowych, czy właśnie shortach takich z jeansu, no to jest zazwyczaj zamek, guzik i on to później się męczy z tym. Tak więc wzięłam, miałam w zamiarze właśnie takie spodenki gdzieś wyhaczyć tańsze, 10 zł kosztują. Ogólnie te ceny pepkowe, jak już wszystkie te ceny, no to są już troszkę droższe, bo jeszcze tam 2-3 lata temu po 5-6 zł spokojnie bez promocji można było takie spodenki dorwać. No ale cóż, ceny mamy jakie mamy, więc tak, wzięłam mu jedne takie.
I jednemu wzięłam takie, o takie zwykłe, najprostsze, ale wiem, że się będzie sprawdzał. To ma 104 cm. Z tymi rozmiarami w Pepco to jest tak, że 104 cm, jeżeli się wypierze, o tu jeszcze kieszeni ma, no to fajnie, bo w tamtych nie ma. Zauważyłam, że 104 cm to on Mikołaj zazwyczaj tak ma takie teraz pomiędzy właśnie 9,8 a 104. Natomiast w Pepco, jeżeli się kupi 104, 110, wypierze się w pralce i da się do suszarki. Oczywiście, co tutaj pokazuje, że niby chyba można suszyć. Tak, niby można suszyć. Oczywiście to jest 100% bawełna, w 40 stopniach prać. Natomiast, no szczerze mówiąc, to się trochę skurczy i takie półtora rozmiara to się na pewno skurcza i mimo, że to się wydaje takie duże, bo to jest 104, to jest 3-4 lata, więc no to jest taki rozmiar jego, nie, niby nie jego, ale jak się wypierze i da do suszarki, to jest idealny właśnie rozmiar jego, więc jak już tak w Pepco jestem, to albo 104, albo 110 kupuję i też no wiem, że i tak to się skurczy, szczerze mówiąc, a takich spodenek akurat te kosztowały chyba drożej, bo 15 zł. Natomiast no te spodenki będziemy miał jeszcze ile? 2 miesiące. I szczerze mówiąc, no to już później w spodenkach się nie chodzi. T-shirtów natomiast nie kupuję, bo wiem, że t-shirty się tam mogą jeszcze przydać do, wiecie, pod bluzę czy coś, więc tak raczej w Pepco nie kupuję. No bo to jest też na, nie ukrywajmy, na 2-3 prania. Ja wiem, że ktoś się zachwyca tym Pepco, natomiast jak się przetestuje już parę marek odzieżowych dla dzieci, nie tylko Pepco, to no uznaje się, że jednak to Pepco jest taniej, ale co za tym idzie, jest gorsza jakość materiałów i trzeba częściej te ubrania niestety wymieniać, bo są zaraz zmechacone, są zaraz wyblakłe i ten kolor już, i to ubranie nie wygląda już tak dobrze. Więc to kupiłam Mikołajowi i dla dziewczynek kupiłam skarpetusie. Skarpetusie tutaj mam takie piękne oto. Jedne wzięłam Pepco Baby, takie za 7 zł 3 sztuki. I to są niby rozmiar 0 do 15. Natomiast no wiadomo, to przy dziecku gdzieś tam, które się urodzi w okolicach 2,5 kilo, no to te skarpetki na pewno będą za duże, ale później myślę, że na jesień już będą dobre i będą miały. Były też rajstopki i też się zastanawiałam, czy nie kupić już rajstopek, bo później pewnie będzie problem z tym, żeby gdzieś tam rajstopki do sukienki czy spódniczki dorwać. Natomiast się jeszcze powstrzymałam. Na razie kupiłam skarpetki, bo wiadomo, dzieci szybko rosną, więc skarpetki się pewnie no lada moment przydadzą.
Więc tak jak mówię, 3 pary, 7 zł, 2,33 za sztukę. Później mamy z Pepco Baby Organic Cotton. To mam 3 pary za 10 zł, czyli 3,33 za sztukę. No i to są już takie niby z lepszej bawełny. Natomiast w dotyku jest to samo, a w praniu się okaże. Wiadomo, też się pewnie trochę skurczą, więc też mam 0 do 15. Tak więc tak. I jeszcze mam Baby Disney i to są z czym tu mam? Z lwem, Król Lew. Tylko chyba Król Lew. Tak? Tak, tylko mam z Króla Lwa. I te kosztowały też 10 zł za 3 sztuki, po 3,33 za sztukę. Fajne jest to, że właśnie w Pepco, już chyba też Action, Teddy, czy tam nie wiem gdzie jeszcze tam byłam po tych sklepach, ma właśnie, że ile za sztukę to kosztuje. No, także właśnie takie 3 pary skarpetek fajne. I jeszcze z takich lepszych skarpetek, aczkolwiek już miałam w ręce, że wezmę drugie. Natomiast one wydaje mi się, że nie są z bawełny. Bo tak no... No dobra, jest 78 cotton, 19 poliamid, 3 elastan. Dlatego, że one są takie jakby trochę ażurkowe. O, one są takie, zobaczcie, z dziurami. Bardzo prześwitują. No i tak miałam już w rękach drugą parę, bo oczywiście takie skarpetki to są super śliczne, słodziutkie. Ale uznałam, że jak raz założymy te skarpetki, to będzie dobrze, bo one tutaj mają właśnie tą koronkę, taką niby siateczkę, więc no jak raz założymy i się nic w tym praniu nie stanie, to <laughs> będzie dobrze. Podejrzewam, że to raczej nierealne i że w praniu się coś tam wydarzy. Także tak, no tyle kupiłam z rzeczy dla dziewczynek. Oczywiście rozglądałam się i tam bym wzięła dużo rzeczy, ale tak jak ja już mówiłam, że to są rzeczy, które się przydadzą na... Z takich oczywiście śpioszków i takich rzeczy, to są rzeczy, które się przydadzą na tak naprawdę na maks miesiąc, więc nie ma sensu, żebym dawała 15 zł za bodziaka, gdzie w lumpie za 4-5 zł go dorwę. Więc no, tak jak już mówiłam, takie skarpetki oczywiście nie zawsze można w lumpie dostać, dorwać.
Więc to będę musiała, czy tam bieliznę. Oczywiście nigdy raczej bielizny dla dziecka nie kupuję. Jeszcze dla Mikołaja mi się nie zdarzyło, że kupiłam bieliznę w lumpie. No bo uważam, że co jak co, ale bielizna to chyba raczej nowa powinna być. Natomiast no takie t-shirty, czy koszulki, czy coś takiego to kupuję Mikołajowi w lumpeksie. Oczywiście teraz do lumpeksu już pewnie długo nie pójdę. Ale jak pójdę, to zawsze mu coś tam znajdę, czy jakąś polóweczkę, czy jakiś sweterek, bluzę, czy coś tam. To też jest fajne. Tak jak mówię, w Media Expert nie byłam po tą Sodę Stream. Miałam jechać, ale nie pojechałam, więc jak ją kupię, to Wam pokażę. Więc pewnie za chwilę będziecie mieć o tym, co kupiłam. Bo byłam w tym Media Expert i okazało się, że wiecie, moje zamówienie jeszcze nie dotarło. I ja składałam to zamówienie w poniedziałek, dzisiaj mamy czwartek. No i było pokazane, że tam w środę będzie już w sklepie do odbioru, więc pojechałam, bo nie dostałam żadnej wiadomości, czy to jest do odbioru, czy nie. Pani mi jednak mówi, że jeszcze nie ma, że jeszcze jest w drodze do nich do punktu i że pewnie dzisiaj będzie. No więc mówię pani, że to może zrobimy tak, że zamówienie anulujemy, a ja kupię w sklepie to, co tam mam zamówione. Natomiast okazało się, że ja chyba musiałam kupić tą Sodę Stream, ten saturator z wkładem i z butelkami na jakiejś promocji, dlatego że mi za dwa wkłady, za ten saturator, chyba się saturator, chyba się to tak dobrze nazywa, czyli za tą sodę, za ten cały taki sprzęcik, za dwa wkłady, za butelki 3. Więc no, chciałam właśnie sobie to tak zrobić, że pani mi da ze stanu na sklepie, który ma, no a ja anuluję zamówienie, żeby, wiecie, żeby tego nie odbierać, bo chciałam już to dzisiaj przetestować. No ale niestety ja zamówiłam to za cenę, tak jak mówię, ten główny Soda Stream biały z dwoma wkładami gazowymi i z trzema butelkami za 350 zł. Natomiast na sklepie za 279 zł był sam saturator jedną butelką i jednym wkładem za 280 zł. Więc gdybym miała jeszcze dołożyć jeden wkład i dwie butelki, no to by już mi wyszło ponad 500 zł. Tak więc, no nie wiem, ja chyba na jakiejś promocji totalnej trafiłam, albo ja gdzieś tam na aplikacji miałam rabat. Szczerze mówiąc, tego już nie pamiętam.
Dobrze, i pokazuję Wam Soda Stream, który kupiłam. Kupiłam taką najzwyklejszą wersję podstawową, czyli Soda Stream Tera jeszcze jest Duo i chyba Art. Natomiast uznałam, że przetestujemy to i zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Do tego mamy właśnie w zestawie, bo to chyba taki zestaw kupiłam, aczkolwiek nie wiem, bo mi to na fakturze rozbiło na trzy części. Rozbiło mi tak, że ta jakby jedna butelka, ta Soda Stream, ten zestaw i z tyłu jest jeszcze nabój z gazem. Wyszło mnie 188 zł. Natomiast ja wzięłam jeszcze dwie butelki dodatkowe, które kosztowały 70 zł i wzięłam dodatkową butlę z gazem, żebym miała dwie i będę sobie wymieniać. Więc butla z gazem 119 zł, natomiast jak się wymienia ją w punktach, w sensie napełnia, no to 50 zł. Także tak, na razie jesteśmy zadowoleni. Ja lubię takie mocno bąbelkowe, więc no jak sobie zbąbluję i najlepsze jest takie chłodne, czyli trzymamy zamiennie buteleczki w lodówce z niegazowaną wodą i jak potrzeba, no to gazujemy. Średnio takie 4 buteleczki dziennie się nam... Średnio 4 buteleczki dziennie gazujemy, dlatego że ja tak głównie piję wodę niegazowaną. Natomiast jedną taką butelkę całą gazowanej też sobie wypiję, bo właśnie to są takie fajne bąble, po prostu ja kocham takie mega mocne gazowanie. A co dodatkowe, ta zakrętka jest o tyle fajna, że no jak się nagazuje i dobrze zakręci, to ten gaz naprawdę się trzyma. Jak nagazuję wieczorem, no to rano jest jak świeżo nagazowana tak naprawdę. Więc fajnie, nie kupowaliśmy żadnych syropów, ani takich rzeczy, wiecie, żeby zrobić Coca-Colę, nic takiego, dlatego że my wodę głównie pijemy, więc no leżałoby to, a dałabym za te syropy, nie wiem ile tam, 20 zł chyba te syropy Coca-Cola i takie Sprite'y i takie były też do kupienia. Oczywiście to się miesza z wodą i wychodzi taki napój właśnie pewnie Coca-Cola podobny i Pepsi podobny, aczkolwiek no nie wiem, nie wypowiem się. Natomiast jeszcze butelki, natomiast na temat jeszcze butelki to fajnie jest to, że można ją zmyć w zmywarce. Natomiast no jeszcze nie próbowałam, bo sobie jakoś tak, wiecie, no myję ją na bieżąco, jak się zużyje, no to przemywam i znowu wlewam wody i wkładam do lodówki, żeby to było właśnie takie chłodniejsze. Ale no nie spodziewałam się, że to będzie taki plus, że ten gaz nie będzie się ulatniał. I tutaj chyba mamy pół litra, czy nie, tutaj mamy litrową buteleczkę chyba. No.
Ogólnie nabój z gazem ma wystarczyć na 60 litrów wody. Natomiast no zobaczymy, przetestujemy, zobaczymy, bo my już tutaj któryś dzień właśnie to testujemy, także na razie się sprawdza. Więc no cóż mogę powiedzieć, no taki wzięliśmy, wzięłam też biały, była opcja też czarnego, ale czarny jakoś mi się tak nie podobał, ale tak sobie myślę, że mogłam sobie czarny wziąć. Natomiast no wzięłam sobie biały i jest tutaj i nam na razie służy. Zobaczymy na jak długo.